Nie jako stempelek, nie jako stempel, ale jako pieczęć. To jest obraz Ducha Świętego, który najwyraźniej ma w naszym życiu ważną rolę do odegrania. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Jesteśmy w dwóch fragmentach. W drugim liście do Koryntian, rozdział pierwszy, werset dwudziesty drugi, gdzie jest powiedziane, że zostaliśmy oznaczeni pieczęcią Ducha Świętego. To samo czytamy w liście do Efezjan, rozdział pierwszy, wersety trzynasty i czternasty, że gdy uwierzyliśmy w Jezusa, gdy przyjęliśmy dobrą nowinę, Bóg oznaczył nasze serca, wycisnął tam pieczęć Ducha Świętego w naszym wewnętrznym człowieku. I teraz pieczęć, w poprzednim odcinku mówiliśmy więcej o zadatku, jakim jest Duch Święty. Dzisiaj mówimy o pieczęci. Pieczęć w starożytności oznaczała autorstwo, przynależność, własność, ochronę. Pieczętowano dokumenty, ale na przykład opieczętowany też został grób Jezusa jako znak tego, że Imperium Rzymskie kładzie na nim rękę i przypilnuje, aby nikt stamtąd nie wyszedł. No, w przypadku Jezusa się to nie udało, bo Jezus zmartwychwstał. On jest królem królów i panem panów. Pieczęć. Duch Święty jako pieczęć, czyli jako ten znak wyciśnięty w moim wewnętrznym człowieku, w moim wnętrzu. Yy, przez to, że uwierzyłem w Jezusa, przez to, że należę do Niego. Yy, chrześcijanin, czyli Chrystusowy. Chrystusowy. I teraz zobaczcie, że ta pieczęć jest czymś bardzo konkretnym, bardzo pewnym, bardzo wyrazistym, bardzo zdecydowanym. I to buduje moją wiarę, że jestem opieczętowany Duchem Świętym, że sam Jezus yy, przyznaje się do mnie. Dając mi Ducha Świętego, On potwierdza, że ja należę do Niego. Dlatego Duch Święty jest takim cudownym dowodem yy, jako Bóg, bo Duch Święty jest Bogiem. On, on, on daje, daje, daje potwierdzenie, daje pewność Bożego działania, tej ciągłości w kontekście misji Jezusa. Potem też w jednym z listów czytamy, że pozna Pan tych, którzy są Jego. Więc właśnie dzięki Duchowi Świętemu my jesteśmy rozpoznawalni w duchowym świecie, że należymy do Jezusa, że chodzimy w Duchu Świętym, w Duchu Jezusa, to On nas wypełnia. Żyjemy tymi samymi wartościami, żyjemy Jego królestwem. Pomyśl sobie o tym, jaka to jest łaska, że, że jesteśmy opieczętowani Duchem Świętym. Co to dla ciebie znaczy? Czy to daje ci pewność? Czy to powoduje w tobie radość? Bo może czasami pojawia się w nas jakieś takie poczucie niegodności, poczucie wstydu, a Bóg przełamuje to mówiąc: słuchaj, skoro wierzysz w Jezusa, to należysz do mnie. Ja jestem twoim Bogiem. Nie tyle się ciebie nie wstydzę, co pękam z dumy, cieszę się twoją wiarą, cieszę się tym, że uwierzyłeś mi, że należysz do mnie, że żyjesz ze mną, że ufasz mi, że jesteś ze mną w Kościele, że żyjesz moim słowem.
Więc ta pieczęć Ducha Świętego to jest coś, co powoduje w nas dumę, pewność, radość, że należymy do Niego. Jeżeli Bóg pieczętuje, to po to, żeby potwierdzić swoje decyzje, swoje działanie. Więc posiedź dzisiaj z tą myślą, co to znaczy, że jesteś opieczętowany Duchem Świętym dzięki wierze w Jezusa. Może to będzie jakieś nowe odsłonięcie zrozumienia twojej godności, tego, co to znaczy, kim jesteś w oczach Boga, jak bardzo On chce, żeby Jego dzieci wiedziały, że nie są z tego świata, że, że ten świat dookoła nas to, to, to jest arena, w której mamy nauczyć się chodzić z Bogiem, a nie jest to wszystko, nie jest to koniec. To jest pewien etap, na którym mamy poznać Boga, nauczyć się żyć przez wiarę w Jezusa z Duchem Świętym, aby iść do przodu ku wieczności. Tyle na dziś. Pomóż nam, Duchu Święty, żebyśmy zrozumieli, o co chodzi Ci z tą pieczęcią. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.